Walce z głosem. Uwaga, to, co tutaj się dzieje, jest skomplikowane, dziwne i niezrozumiałe nawet dla mnie. A słuchając tego nagrania, po dłuższym czasie miałam w swoich myślach tylko jedno słowo. Cringe. Można uznać, że jest to taka bajka z odklejki. To zaczynam wam czytać. Była sobie raz dziewczyna o imieniu Lira. Była bardzo miła, kochała śpiewać, chodzić na spacery, pisać opowiadania i robić wiele kreatywnych rzeczy. Ale od kiedy skończyła 11 lat, miała bardzo dziwne myśli. Ignorowała je przez 3 lata, aż do czasu. Miała problem, ponieważ kiedy się uczyła, coś zmuszało ją do rzeczy, których nie chciała wykonywać. To zaczęło rzutować na jej życie prywatne. Zaczęła się bardziej kłócić z rodzicami i rodziną. Chciała się z nimi pogodzić, chciała żyć spokojnie, ale nie mogła. Przez pewien głos w jej głowie. Zastanawiała się, co jest ze mną nie tak? Dlaczego rozmawiam sama ze sobą? No dalej, odezwij się, wiem, że tam jesteś. Duch, cisza. Słuchaj, mam dość tego, że mi przeszkadzasz. Nie wiem, jak się nazywasz, ale chcę cię poznać od innej strony, powiedziała Lira. Wtedy duch odpowiedział. Pogadamy, jak zdasz egzamin z hiszpańskiego. Jak mogłaś tak się zachować? Nic nie pamiętasz. Jesteś do niczego. Zawodzisz innych, twoją rodzinę. Pamiętasz, jak ci pomagali się uczyć, a ty co? Zmarnowali na ciebie czas i ty też na siebie marnujesz. Lira odpowiedziała. Wiesz co? To nie było miłe. Zresztą tak jak zwykle nie jesteś miły. Ale okej, już się przyzwyczaiłam. Słuchaj, daj się poznać. W mojej głowie jesteś zapisany jako duch. Mogłabym zostawić to tak jak jest, ale zapisuję moje myśli na wszelki wypadek. Duch. Chwila, co? Przecież teraz będziesz miała dowód na moje istnienie. Poza tym sama też jesteś niemiła. Lira. Stałam się taka od twojego gadania. Słuchaj, krótka piłka, nie dam się już nękać. Wiem, że to ty, a nie ja. Chociaż łatwo jest pomylić twoje myśli z moimi, bo mówisz moim głosem. Jest środek nocy, a ty już zrobiłeś mi pranie mózgu. Sprawiłeś, że zwariowałam. Podobno to wynik dorastania, ADHD i innych czynników, ale uważam, że duch albo widmo to trafne imię dla ciebie, przy tym jak mnie nękasz i nawiedzasz. Duch. Bardzo rozgadana jesteś. Ja tylko... Myślisz, że łatwo jest żyć tak w czyjejś głowie? A może to ty we mnie siedzisz? Czy wiesz, jak to jest nie mieć swojej formy, męczyć się całymi dniami z tobą? Ja tylko chciałem mieć swój kąt. Nawet nie wiem, czy mam płeć, chociaż w twojej głowie albo mojej, tam, w czym tam rozmawiamy, w napisach jestem mężczyzną.
Lira. To smutne. Tak naprawdę mam na imię inaczej. Jestem Ala. Ale łatwiej jest rozmawiać z tobą, mając inne imię, aby nie utożsamiać się z tobą. Na razie będziesz Oną, chyba że chcesz mieć moje imię i wtedy będziesz dziewczyną. Duch. No, nie wiem. No dobra, ale chcę być facetem. Nie będziemy się mylić, a może kiedyś przejmę twoje ciało. Lira. Ej, nie pozwalaj sobie na zbyt wiele. Możesz mieć moje imię i możesz być chłopakiem. Czekaj, muszę to ustawić. Ciężko się mega gmera we własnej głowie. Zwłaszcza, że to przypomina czat, ale taki bez ładu i składu, gdzie wszystko się miesza i totalnie niczego tutaj nie rozumiem. Duch. No dobra, czekam. Galaktia. Gotowe. Duch Lirej. O! Galaktia. TTT! Spokój! Nie przeklinaj mi na odcinku. Miałeś się nazywać Lirek, a nie Lirej. Cię pogmera trochę w ustawieniach i będzie git. O, gotowe. Duch Lirek odpowiedział. Oki, ale to imię brzmi zbyt mało godnie, to trochę poniżające. Mam już ponad 3 lata, a właściwie mój pobyt tutaj jest od początku twojego życia, jak nie dłużej. Galaktia. Chwila. Chcesz mi niby powiedzieć, że siedziałeś tutaj już dłużej? Ty pasożycie, ile mojego mózgu już zjadłeś? Duch Lirek. Tak, trochę tu już jestem, właściwie od zawsze, ale wcześniej ci tak to nie przeszkadzało, dlatego mnie olewałaś. Ale nie jem twojego mózgu i chyba nie jestem pasożytem. Ale o tym, co ci teraz powiedziałem, raczej nie wiedziałaś, aż do teraz. Swoją drogą, dalej mi nie pasuje ta nazwa. Mogę być po prostu duchem, albo widmo, czy coś w tym stylu. Galaktia. Zastanowię się. Na razie będziesz znowu duchem. Wierzę, że możemy tak rozmawiać przez całą noc, a dniem mam egzamin i nie chcę, abyś mi przeszkadzał. Nie będę mieć czasu, aby wyprzeć myśli. Duch. <laughs> Widzisz? Już działa. Już się martwisz. Już się boisz. <laughs> Twój kanał to jakaś totalna sraka. I tak nikt nie reaguje na twoje filmy, oprócz rodziny. I nie wierzysz w siebie. Potem będzie gorzej. Już zasiałem ziarenko strachu, że masz jakieś choroby psychiczne.
Galaktia. Czuję się trochę jak w grze. Warto wiedzieć, że jesteś facetem. Sam użyłeś formy męskiej. Ale co do mojego kanału, mam plany i pamiętam, że była jedna osoba, która chciała mnie oglądać i to się liczy. Duch. Ty, faktycznie. Ale co z tego, że jestem facetem, skoro nie mam własnych organów, a jedynie taką formę w napisach? I lepiej abyś nie miał. W ogóle jak nazwać tę opowieść? Czy co tam z tego wyjdzie? Duch. Chwila. Co? Jaka opowieść? Galaktia. Będziesz w sieci. Cieszysz się? Wiem, że nie za bardzo daję ci wybór, ale słuchaj, jesteś w mojej głowie, a ja jestem początkującą youtuberką i ty dobrze o tym wiesz. Mogłeś znaleźć sobie inną ofiarę. Ostatnio nie mogłam robić filmów przez twoje gadanie, więc no. Duch. No właśnie, nie mogłam znaleźć innej ofiary, bo jestem do ciebie przypisany. Galaktia. No właśnie, o tym też mi nie mówiłeś. Z tego, co mi przed chwilą powiedziałeś, jesteś czymś ala taką częścią mnie. Ale nie mną, takim bardziej przydupasem. Duch. Ej, jesteś bardzo wredna. Jestem kimś więcej niż przydupasem. Galaktia. Słuchaj, tak naprawdę jestem miła, ale chciałam, abyś zobaczył, jak to jest i chociaż zemsta to nie zawsze dobry pomysł, to potrzebowałam ponarzekać i poobrażać kogoś, a najlepsze miejsce do tego to mój własny łeb. Szept. Szept. Ja mam duszę. Ja mam duszę. A ty jesteś duchem. Jesteś duchem. Jestem sobą. Jestem sobą. Jesteś jednością. Duch. Holender, co jest? Galaktia. No, nieźle odkleiło. Miałam rację. To ja mam tu władzę. Mam większą kontrolę niż myślałam. Czy ty mnie osłabiałeś? Trułeś mnie? Duch. Masz rację. Jesteśmy połączeni. Tylko jak? Galaktia. Myślę, że to sporo rozmów jak na 20 minut. Założę się, że i tak połowa z naszych rozmów się nie zapisała, bo moje ręce nie nadążają. Poza tym nikt by nie wytrzymał tyle gadania do samej siebie. Duchu, przepraszam. Sorki za moje gadanie. ADHD mi się troszeczkę odpaliło. Tutaj wygląda na to, że jestem bardziej rozgadana niż w rzeczywistości. I niż ty. Ale to dlatego, że tyle razy gadałeś, że teraz ja mam prawo do głosu. A teraz sorki, idę spać. 5 sekund po tej myśli. Jeszcze coś. Jak będę spać, proszę, nie męcz mnie w snach, aby kontrolować mój umysł. Daj mi odpocząć i nie wmawiaj mi, że mam depresję, jestem psychopatką, czy coś w tym stylu, oki?
Duch. <laughs> Zobaczymy. Galaktia. No, mam nadzieję, że kiedy wrzucę to do sieci, nie będziesz mi robił wyrzutów sumienia, ani mnie hamował. Wystarczająco już straciłam. Chwila, czekaj, nie, dlaczego to robisz? Jednak też masz kontrolę. Proszę, zatrzym to, nie chcę już pisać. Ręce mnie bolą, przepraszam. Nie chciałam cię urazić, tylko dać ci do zrozumienia, co czuję. Duch. Teraz już rozumiem. Mogę cię osłabiać, ale ty też mnie możesz. Galaktia. Nadal jestem w szoku. Nie mogłeś sprawdzić tego inaczej? To niewiarygodne, że razem dzielimy ręce. Tylko dlaczego nie mogłam zatrzymać pisania? Galaktia. Aż tak się rozkręciłam? Stop! Przestań pisać. Czas na sen. Klik. Koniec rozdziału. Dodatkowa dopowiedź. Jeszcze godzinę męczyłam się z zaśnięciem, bo mnie dręczył piosenkami dla małych dzieci i niemiłymi słowami. Wpajał mi przekleństwa, mówił, że jestem beksa i rozpieszczonym bachorem i takie tam, oraz że nie zasługuję na wszystko, co dobre w moim życiu. Jej! Rozdział drugi. Kolejna noc. Galaktia. Duch, słuchaj, dotarło do mnie coś. Po pierwsze, sorki, że miałam ostatnio zły humor. Wiesz, może czy twój humor jest zależny od moich hormonów? Duch. Nie wiem, ale to by wiele tłumaczyło. Galaktia. Uczyłam się i według mnie możesz być kimś lub czymś, na kogo inni mówią wewnętrzny krytyk. Ale nie obrażasz mnie aż tak bardzo ostatnio. A skoro więcej osób niż tylko ja ma takich przydupasów, to miło wiedzieć, że nie jestem sama. Więc skoro mogłeś mi przeszkadzać, a ja tobie przez te lata, to może możemy sobie pomagać. Mamy wiele tematów. Zacznijmy od ustalenia granic, okej? Duch. Wiesz, że rozmawianie ze sobą i chwalenie się tym w sieci jest co najmniej dziwne? Galaktia. No właśnie, słuchaj, ja to ja, a ty to ty. Ale skoro jesteśmy połączeni i nie możemy wykluczyć naszego istnienia, ponieważ możliwe, że ja istnieję tak samo jak ty lub nie istnieję, może jesteś kimś jak duchowy przewodnik albo wbudowany we mnie kabel? Słuchaj, jak to, że do ciebie mówię, wygląda z twojej perspektywy? Duch. Masz rację, myślę, że tak jest. A co do perspektywy? Dla mnie jesteś głosem i też widzę ten czat. Widzę nawet, jak nałogowo poprawiasz tekst. Wiem, że mój świat jest gdzie indziej, ale prawie nic nie pamiętam. Właśnie tak jest, kiedy się budzisz, aż do momentu, gdy zaśniesz.
I tak jak ty, też mam emocje, takie jak twoje. Kiedy jesteś wkurzona, ja też jestem i tak dalej. Galaktia. Kiedyś rozmyślałam nad sensem istnienia. Kim jestem i jak to możliwe, że cię słyszę. I doszłam do tego, że sensem życia jest życie, a w nim szukanie sensu życia. Ale sens jest zmienny, tak samo jak my i perspektywy. Sens dla każdego jest często indywidualny. Może świat powstał z zagubionej istoty, albo jesteśmy jakąś wersją Simsów i inni grają nami, obserwując. Ale możliwe, że to taka pętla Simsów i oni też są Simsami. Jest wiele opcji, jest wiele możliwości. Ale jeśli powstaliśmy z jednej lub kilku istot i podzieliliśmy się, aby nie było nam nudno, smutno lub żebyśmy po prostu byli w stanie coś poczuć, a czas też stał się pojęciem względnym, subiektywnym i totalnie zakręconym, umownym. Tak samo jak umowne stały się rzeczy takie jak normalność. Wtedy wiele rzeczy miałoby sens, przynajmniej dla mnie. Być może możemy się rozdzielać i łączyć, dla tego świata oczywiste jest, że możemy umierać. Może dla twojego świata oczywiste jest to, że można się odradzać. Wiesz, o co chodzi. Tak jak yin i yang, nasze światy są połączone, tak jak my. Więc dla mnie to ma sens, że cię słyszę, mam swoją duszę i utożsamiam się z nią podświadomie, a czasami też świadomie, tak samo jak ty zacząłeś utożsamiać się ze mną, a ja z tobą, więc jesteśmy połączeni, ale możliwe, że jesteśmy innymi istotami, które mogą istnieć, ale w innych światach, pomimo tego, że się ze sobą komunikujemy. To moje spekulacje i to, czy uznamy to za prawdę, czy nie, zależy od perspektywy. Tak samo jak ogólnie uznajemy prawdę fałsz, to też zależy od perspektywy. Każdy ma swoje odklejki i wiele słów jest używanych na wyrost, ale przecież po coś są. Każdy ma prawo próbować, mieć swoje prawa i problemy. Najlepiej byłoby, aby nie szkodziły innym, ale nie zawsze mamy na to wpływ. Może to dzięki temu, że mamy wyzwania, życie, chociaż jest trudne. To jest też ciekawe, dla każdego inaczej. Chcę cię poznać, wspierać i rozumieć, szanować i tego też bym chciała od ciebie i siebie.
Duch. Zamurowało mnie. To by miało sens, ale w takim razie dlaczego niektórzy nie słyszą tak jak ja? Masz rację, wiele rzeczy jest pojęciem względnym i wiele rzeczy zależy od perspektywy. Galaktia. Już wiesz, że w prawdziwym świecie mam na imię Ala, ale nie wiesz, że imię Lira używałam tylko po to, aby niczym haker łatwiej było mi się wkraść do samej siebie. Wiesz, czemu jestem Galaktia? A to dlatego, że ta nazwa daje mi siłę i nawet kiedy popełniam błędy, to wiem, że jestem wyjątkowa i wystarczająca. Jestem bohaterką. Nie wiem, czy dla innych, ale dla samej siebie na pewno. Codziennie walczę sama ze sobą, dla siebie i innych. Mam gorsze momenty, a nawet miesiące, jak każdy może je mieć. Nie potrafię być cicho, kiedy widzę, że coś jest złe, nawet kiedy myślę, że dobro i zło to pojęcie względne i wcale nie są czarno-białe, to też nie odcienie szarości, tylko bardziej wszystkie możliwe kolory, przenikające się przez siebie niczym paletka kolorów w Paincie. Tylko że są jeszcze kolory takie jak srebrne, odblaskowe, neonowe itp. Są też kolory, których po prostu nie potrafimy opisać. Wiem, że z mojej perspektywy warto walczyć o głos, o głos innych, jeśli tego chcą. I jest to możliwe walczyć o tych, na których mi zależy. Obrażając innych i siebie, sprawiłam, że karma wróciła. Nawet jeśli ta walka jest niewidoczna, nawet jeśli to tylko ostatki sił, to każda próba, każda walka to wystarczający dowód i powód, abym chciała żyć. Bo wstaję każdego dnia, za każdym razem, kiedy zasypiam, wiem, że być może to będzie koniec. Ale do końca chcę bronić moich granic i przekonań, jednocześnie będąc otwartą na nowe możliwości, nawet jeśli się boję nowości. Proszenie o pomoc to nie wstyd. Nawet najwięksi bohaterzy mają prawo potrzebować pomocy i odpoczynku czy wsparcia. Warto pamiętać, że odpoczynek to też forma walki. Walki o swoją siłę, by wstać i iść dalej. Mam prawo próbować, mam prawo być po prostu sobą. Duch. Wszystko jest takie zakręcone. Powoli wątpię we wszystko, ale masz rację. Może jesteśmy jak ławica ryb, płynąca w tym samym kierunku i wspierająca się, nawet jeśli w oceanie są drapieżniki, a część ryb nie jest po naszej stronie.
Galaktia. Chociaż rozmawiam w pewnym sensie sama ze sobą, to czuję po raz pierwszy od dłuższego czasu, że rozumiem sama siebie. A wcześniej, nie rozmawiając z tobą, czy tam sobą, nie byłam w stanie tego zrobić. Mam prawo kochać całą siebie, więc kocham cię, duchu, a może Galaktio? Duch. Galaktia to połączenie ciebie i mnie. To coś nowego. To połączenie wielu rzeczy, wspomnień i emocji. Ale to nadal ty, Ala. Teoretycznie mógłbym zakończyć tutaj swoją przygodę, ale nie chcę. Będę kimś ala twoim aniołem stróżem. Chociaż nie wierzysz w Boga itp., to pamiętaj, zawsze możesz się do mnie odezwać. Galaktia. Myślałam, że ta przygoda będzie dłuższa. Duch. Nie każda przygoda i opowieść, czy każde życie musi być długie, aby być wyjątkowe. Galaktia. Czy to ty byłeś moim głosem rozsądku? Czy to ty powodowałeś to, że widziałam wizję? Słonie na ścianach, hipopotamy? Czy to ty sprawiłeś, że miałam fobię szkolną, dlatego postanowiłam opuścić pierwszą szkołę? Duch. Nie, to zawsze byłaś ty i twoja wyobraźnia, a tamta szkoła była dla ciebie drapieżnikiem. Ja to ty, a ty to ja. Kocham cię, a kochając cię, kocham siebie. Galaktia. Czyli puzzle ułożone? Duch. Tak, ale pamiętaj, zawsze możemy dodawać puzzle, kawałek po kawałku. Obraz nadal nie powstał, będzie się kształtować przez całe twoje życie, jak nie dłużej. Kto wie, ile poprzednich wcieleń miałaś, ale to bez znaczenia, ile ich było, bo wszystko pewnie jest jak koło, chociaż nic nie jest pewne i niepewne. Galaktia. Czyli to nie ty jesteś moim wewnętrznym krytykiem. Jesteś kimś ala anioł stróż, a Galaktia to moje takie alter ego. Ale nadal ja jestem sobą. Kocham siebie, taką jaką jestem. I chociaż nie wierzę w Boga, to wierzę w siebie. I to mi wystarcza, ale nadal wątpię we wszystko, lecz mam wrażenie, że mi to nie przeszkadza, tak jak kiedyś przeszkadzało. Może kiedyś jeszcze się odezwę, duchu. Od teraz sama dla siebie jestem Bogiem i kocham się.